Stanisław Wapniarski ma za sobą blisko sto trzydzieści startów w Grand Prix Jezior Konińskich. Przez dwadzieścia osiem lat udało mu się uzbierać najwięcej punktów we wspomnianych zawodach. Jego historyczny sukces został nagrodzony podczas spotkania podsumowującego sezon żeglarski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Robi to pewne wrażenie. No, byłem troszeczkę zdziwiony, gdy zainicjowałem tą akcję zliczania tych wszystkich punktów, bo to było dość pracowite zadanie.
Przez blisko trzy dekady, bo tyle już trwa Grand Prix Jezior Konińskich, startowało ponad sześćset żeglarzy z różnych zakątków Polski. Najlepszym okazał się Stanisław Wapniarski. Na taki sukces składa się wiele czynników.
Trzeba mieć akceptację rodziny i rzeczywiście dość duże samozaparcie. Aby mieć wyniki, trzeba mieć jeszcze dobry sprzęt, ponieważ no, większość zdecydowana żeglarzy, którzy pływają naszych, na naszych jeziorach, jest, ma duże kwalifikacje, są dobrzy żeglarze, więc no, jeśli żeglarz nie popełnia błędów, to pozostaje tylko, aby wygrał albo, albo mieć, aby miał lepszy wynik, no pozostaje po prostu mieć lepszy sprzęt.
Na spotkaniu podsumowującym sezon żeglarski nagrodzono również najbardziej aktywnych zawodników w minionym roku. Wśród nich był Mateusz Szczepaniak z klubu żeglarskiego Energetyk, u którego przygoda z żeglarstwem trwa już od piątego roku życia.
Żeglarstwo daje mi ogromną frajdę, ogromną wolność, zgranie zespołu na łódce jest bardzo fajne i obcowanie z naturą.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku żeglarze z naszego regionu mogli wziąć udział w łącznie ośmiu regatach w ramach Grand Prix Jezior Konińskich, które odbyły się w Koninie oraz Ślesinie. Miniony sezon Koniński Okręgowy Związek Żeglarski ocenia jako udany.
Trzeba się cieszyć zawsze z tego, co jest. Natomiast żeśmy nie, nie odbiegli od pozostałych lat, także był, praktycznie można potraktować, że skończył się sukcesem, tak? Bo jeżeli utrzymujemy to, co mamy przewidziane w kalendarzu i uda nam się wszystko zrobić, pogoda nam nic nie popsuje, to jesteśmy już szczęśliwi, że tak wyszło.
Największą obecnie bolączką żeglarzy są finanse oraz stan jezior.
Woda jest niska, od <clears throat> kilku lat się w okresie lata robi bardzo niska woda, natomiast w tym roku, tą zimą właśnie, co teraz jest i mija, woda się nie podniosła za dużo, także sądzę, że będziemy mieli duży problem związany z wiosennymi odbywaniami, z pływaniem na wodzie.
Koniński Okręgowy Związek Żeglarski każdego roku może liczyć na wsparcie ze strony miasta, na które składają się nie tylko dofinansowania klubów czy sponsorowanie regat.
Mamy oczywiście przystań, którą chcemy przebudować. Mamy już na to koncepcję. Teraz złożyliśmy do funduszy szwajcarskich także wniosek o to, by znalazła się tam dokumentacja na Centrum Szkolenia Żeglarstwa na Wielkiej Pętli Wielkopolski. Rozebraliśmy kolejne pomosty. Jeśli chodzi o Gosławice, chcemy nowe żeglarskie postawić, także są kolejne plany co do żeglarzy.
W Koninie działają cztery kluby żeglarskie.